Trwa właśnie rozgrzewka.
Zapraszam na program.
Chcę mówić, trwa w tej chwili rozgrzewka. Mam nadzieję, że Pelikan wygra. Czy już się rozpoczął mecz, czy jeszcze? Ludzie się zjeżdżają.
Wszystko co nowoczesne, potrzebne Ci do budowy lub remontu możesz już kupić w Łowiczu. Firma zapewnia
Już zawodnicy się pojawili na boisku w tej chwili, niedługo już są oklaski. Za chwilę się rozpocznie mecz. Dlaczego z takim opóźnieniem? Już się pojawili na boisku.
Miejscu. Reklama w radiu. Planowanie kampanii. Badanie efektywności. Twój partner w interesach. Reklama w radiu. Sukces razem z nim.
Jedna z akcji. Niech liście oblecą z drzew, to będzie lepiej wszystko widać. Za tydzień, za dwa to już będzie lepiej.
Fendera w tej chwili w sytuacji sam na sam z bramką, w sumie przed pustą bramką i niestety nasz napastnik tej sytuacji nie wykorzystuje. Mecz rozgrywany w niezłym tempie, te pierwsze minuty naprawdę bardzo szybkie. Rozpoczął się jednak z kilkuminutowym opóźnieniem, dopiero siódma minuta spotkania. Mecz powinien się rozpocząć o 11:15, a rozpoczął się około 11:20.
5, dlatego troszeczkę później tą dzisiejszą relację rozpoczęliśmy. Tyszko i Jarzynka, Borkowski, Majer, Grzesiek Durka i Owczarek i w ataku Pomorski, Plichta i Stefek, wysoki napastnik Piotr Pomorski, zawodnik, który został wypożyczony z płockiej Petrochemii. Ostatnio grał w RKS-ie Radomsku, w drugiej lidze. Grał także swego czasu w Okocimskim Brzesko, no i oczywiście także w płockiej Petrochemii. Dzisiejszy debiut miał szansę rozpocząć już bardzo, bardzo po prostu strzeleniem bramki. No mamy nadzieję jednak, że to udał się bardzo ładny strzał z około 16 metrów i bramkarz gości Waldemar Bargiel miał duże kłopoty z tym strzałem. Szybciutko skład gości. Bargiel w bramce, dalej Bienias, Kierpeta, Wilewicz, Gierach, Warchoń, Ważny, Kwiatkowski, Choderko, Maćkowiak, Herski. Sporym zaskoczeniem jest fakt, iż Jerzy Gryzio, bardzo doświadczony obrońca Startu Łódź, dzisiaj gra dzisiaj siedzi na ławce rezerwowych. Już
Stajnia WC w Radiu Victoria w niedzielę o 14.
Pozostałe do godziny 12. Dobra wiadomość dla wszystkich widzów, dla wszystkich fanów. Paweł Doliński, halo?
serdecznie witam i proszę Państwa, jest już 28 minuta spotkania między Pelikanem i Startem. Pelikan prowadzi 2-0. Świetny wynik, świetna gra Pelikana w tych pierwszych minutach. Mecz może się podobać kibicom, może się przede wszystkim wynik podobać kibicom Pelikana. Okazuje się, że Piotr Pomorski to bardzo doświadczony zawodnik, który przydaje się w dzisiejszym spotkaniu. Co prawda bramki jeszcze nie strzelił, ale miał już kolejną sytuację, w której mógł ją zdobyć. W 19 minucie właśnie zgranie Pomorskiego piłki do Majera głową i Marcin Majer strzela, jest 1-0. Bardzo ładnie.
To nie widać.
Wojennych
Czy to Maniek Rzeźnik? Jego ojciec raczej, nie Maniek.
Darmowej opieki lekarskiej. Jak podaje francuska agencja prasowa AFP, przyczyną strajku było jednak zamknięcie szeregu nierentownych przedsiębiorstw. Władze miejskie w 3-milionowym długu zaprzeczyły, jakoby doszło do rozruchów, natomiast zdaniem niektórych agencji potwierdził to rzecznik policji w Pekinie.
Kolejna akcja. Nieudana.
W Pekinie podejmowały ataki na bazy lotniska w Turcji i Mołdawii.
Pelecipa.
Agencje Władze futbolowe wyraziły zaniepokojenie organizacją wczorajszego meczu Anglia-Włochy w Rzymie, podczas którego doszło do
Temperatura umiarkowana, temperatura do 14-15 stopni Celsjusza w dzień dobry. Pelikana Łowicz.
Nowogórski bardzo znakomicie zachował się 30 sekundy.
No
Pierwszy w Polsce sklep z producentem Stars.
jest jakaś Lecha idzie.
Operacji. Korespondenci zwracają uwagę, że Iran przeprowadza w tym tygodniu manewry morskie w Komórce Morskiej dla Stanów Zjednoczonych. W czasie tygodnia manewrów Wielki Brytanii także Brazylią.
3 do 1.